Witam serdecznie, dzień dobry, z tej strony firma Rączka-Ruchomości. Jak wiecie, oprócz sprzedaży takich pojazdów, czy też starów, robimy też takie sprzęty dla strażaków. Co tutaj mamy? Mamy tutaj Kymco MXU550. To taka wersja jest najbardziej budżetowa tego sprzętu, ma tylko na sobie sygnalizację świetlną i dźwiękową. Już Wam tutaj włączymy te światełka. Ale co Wam chciałem pokazać? Prócz tego kłada chciałem Wam pokazać ten pług odśnieżny, co jest zamontowany. Ale może pierwsze stąd wyjadę, żeby Wam go zaprezentować. Tak naprawdę nie byłem początkowo do tego pługu przekonany. Jest to pług Sharka, kompozytowy, plastikowy, czy jak kto woli, tak będzie nazywał. Okazał się całkiem, całkiem fajnym rozwiązaniem. Jest to dosyć solidny pług i sam montaż jest montowany pod kładem. Nie tak w większości się zdarza, że mamy tutaj czołownicę, takie mocowanie pod wyciągarkę zrobione i pług montowany jest do przodu, tylko jest taka, powiedzmy, rama wpuszczana pod kłada i ten środek ciężkości się tutaj całkiem inaczej rozkłada i całkiem to nam fajnie działa. Sam pług, sama jakość jest bardzo, bardzo przyzwoita tego sprzętu i całkiem fajnie to wygląda i robi robotę przede wszystkim, bo do tego jest tutaj, powiedzmy, stworzone, żeby robiło robotę. Zaraz Wam zaprezentuję, jak to odśnieża, jak to działa. Także wskakujemy na sprzęt i testujemy.
Sprzęt jest już sprzedany i potraktujmy to odśnieżanie dzisiejsze jako testy maszyny. Jeżeli chcecie takie sprzęty, takie i inne, to zapraszam do kontaktu. Zrobimy dla Was co tylko chcecie, jak chcecie i w każdej specyfikacji. Pozdrawiam.